Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania.
Katarzyna, młoda, zielonooka blondynka, siedziała przed ekranem laptopa. Próbowała pochłonąć tekst artykułu, który znalazła w internecie, ale linie unosiły się przed jej oczami. Wzrok Katarzyny zsunął się na prawy dolny róg ekranu. Czas do spotkania z narzeczonym Fabiana nieubłaganie uciekał. Katarzyna z ekscytacją obgryzała koniuszek paznokcia kciuka, psując dwugodzinną pracę manikiurzystki i jej przyjaciółki Dominiki. Jednak Katarzynie o tej porze nie zależało na pięknie paznokci. Czekała ją poważna rozmowa z chłopakiem, od której zależała ich przyszłość. Katarzyna ponownie spojrzała na artykuł, odnajdując właściwy akapit. Wzięła głęboki oddech, przestała torturować paznokieć i przeczytała go na głos. W różnych czasach ta dolegliwość była uważana zarówno za dar Boży, jak i karę diabła. Potknęła się o linijkę tekstu i zmarszczyła nos, przypominając sobie swoją babcię Zinę, ale potem kontynuowała. Wielu sławnych ludzi cierpiało na tę chorobę. Napoleon Bonaparte, Vincent van Gogh, Juliusz Cezar, Fiodor Dostojewski, Piotr Wielki. Katarzyna prychnęła i ze złością kliknęła na krzyżyk, zamykając przeglądarkę. Jak to ma mi pomóc? Mruknęła. Co ja powiem Fabianowi, że jestem jakimś Juliuszem Cezarem? Katarzyna mimowolnie przypomniała sobie rozmowę z mamą z poprzedniego dnia. Beata była szczęśliwa, gdy Fabian oświadczył się Katarzynie. Fabian był zięciem, o jakim marzy każda matka. Facet z zamożnej i szanowanej rodziny. Kiedy więc Katarzyna poinformowała mamę, że chce mu powiedzieć całą prawdę, jej mama zbladła. Co ty mówisz, Katarzyno? Krzyknęła, załamując ręce. Nie zdradzaj narzeczonemu swojej tajemnicy. Jak wyjdziesz za mąż, to wtedy mu to wyznasz. Ale to nie w porządku. Katarzyna była oburzona. Czemu nie? Od dawna nie miałaś ataku. Leki dają radę. Więc może nie prędko dowie się o chorobie. Beata zacisnęła wargi. Mama długo namawiała córkę do milczenia. Kiedy Beata zrozumiała, że nie może zmienić zdania, wyszła mówiąc: jeśli zostawi cię przed ślubem, zrozumiesz, że mama miała rację. Życzę ci wszystkiego dobrego i szczęścia jako kobiecie. Gdzie znajdziesz takiego pana młodego, jeśli stracisz Fabiana? Nie można budować szczęścia na oszustwie, odpowiedziała Katarzyna, dumnie wznosząc ramiona.
Gdy tylko matka wyszła, Katarzyna wybrała numer do narzeczonego i poprosiła go o przyjazd następnego dnia. Ale teraz Katarzyna straciła cały swój zapał i brawurę. Katarzyna otarła dłonią mokre czoło i ponownie spojrzała na zegarek. Fabian był punktualny, więc powinien być najpóźniej za dziesięć minut. Gdy tylko ta myśl przemknęła jej przez głowę, rozległ się dzwonek do drzwi. Kiedy Katarzyna stanęła przed nim, jej serce biło wściekle, a ręce drżały. Fabian uśmiechnął się szeroko i wręczył jej bukiet stokrotek, który panna młoda przyjęła z zakłopotaniem. Wrażliwy facet zmarszczył brwi. Katarzyna, co ty robisz? Coś nie tak? Katarzyna potrząsnęła głową, po czym skinęła głową, jakby nie mogła się zdecydować na właściwy gest. Z przygnębiającym westchnieniem dziewczyna spojrzała w brązowe oczy bruneta. Wejdź do pokoju, dobrze? Wstawię kwiaty do wazonu. Podczas gdy Katarzyna czerpała wodę i obcinała końcówki łodyg stokrotek, zbierała myśli. Jeśli to go odpycha, to Fabian nie jest moim przeznaczeniem. Zdecydowała dziewczyna, wchodząc z powrotem do pokoju. Fabian siedział na kanapie, wpatrując się w ekran swojego smartfona. Katarzyna usiadła obok niego. Natychmiast odłożył telefon, spojrzał w jej spiętą twarz. Musimy porozmawiać, powiedziała dziewczyna. O nie! Brunet zaśmiał się nerwowo, biorąc ją za rękę. Katarzyna, od tego zdania zaczyna się większość problemów. Może jednak nie powinnaś. Katarzyna wymusiła uśmiech, spojrzała na ich splecione dłonie, ale potrząsnęła głową. Po pierwsze, chcę cię przeprosić za to, że od początku naszej znajomości nie byłam szczera. Wiesz, zakochałam się w tobie od pierwszego wejrzenia, ale wtedy na pewno nie myślałam, że za kilka lat będę twoją narzeczoną, powiedziała dziewczyna. Fabian ścisnął mocniej jej dłoń, gładząc ją po knykciach. Widać było, że chłopak zaczyna się martwić. Katarzyna zdała sobie sprawę, że pogarsza sytuację na darmo, niczym bohaterka taniego melodramatu. Wydukała więc. Mam padaczkę. Zdiagnozowano ją u mnie w szkole. Od tamtej pory biorę leki. Czasem udaje się je wyleczyć, ale żyję tak już długo i straciłam nadzieję. Fabian milczał przez chwilę, jakby dźwięk głosu jego narzeczonej był opóźniony. Potem zmarszczył brwi i zapytał. To wszystko? Katarzyna zamrugała i przytaknęła. Tak. Ramiona faceta rozluźniły się i wydał z siebie pełen ulgi chichot. O mój Boże, Katarzyno! Zdajesz sobie sprawę, ile rzeczy wymyśliłem, siedząc na kanapie? Że się we mnie zakochałaś, że znalazłaś kogoś innego, że wyjeżdżasz pomagać ludziom w Afryce.
Potrząsnął głową i przyciągnął narzeczoną w ramiona. Naprawdę myślałaś, że ta wiadomość mnie odepchnie? Kocham cię, Katarzyno. Niestety pogodny ton i słowa miłości nie przyniosły Katarzynie ulgi. Ty po prostu nie rozumiesz, co to jest. Spojrzała w górę na mężczyznę. Wszystko ci opowiem. Fabian skinął głową. Patrzył na dziewczynę o niesamowitej urodzie i naprawdę nie rozumiał, co jest takiego strasznego w jej diagnozie. Przez lata, odkąd się poznali, ani razu nie zauważył niczego dziwnego. Jak już mówiłam, pierwszy raz zetknęłam się z tą chorobą w szkole, powiedziała Katarzyna, zagłębiając się we wspomnieniach. Atak zaczął się przed zawodami biegowymi. Nie zdawałam sobie sprawy, co się ze mną dzieje. Całe moje ciało zesztywniało, a potem zaczęły łapać mnie skurcze. Chciałam wołać o pomoc, ale nie mogłam wydobyć z gardła nawet dźwięku. Czułam, że nie mogę oddychać. Koledzy z klasy zadzwonili do moich nauczycieli, a oni wezwali karetkę. Potem szpital, rezonans magnetyczny, badania. Wkrótce zostałem zdiagnozowany. Tata mnie pocieszał, ale mama płakała. Fabian, który wciąż tulił narzeczoną, zaczął głaskać ją po ramieniu. Katarzyna z wdzięcznością przycisnęła się do klatki piersiowej młodego mężczyzny, wsłuchując się w bicie jego serca. Zakryła oczy i kontynuowała opowieść. Pamiętam, że bardzo bałam się chodzić do szkoły. Myślałam, że będą mi dokuczać, że będą mnie unikać. Pamiętam, że w piątej klasie Jerzy z równoległej klasy zwymiotował na lekcji. Miał coś zatrutego, więc dokuczano mu przez rok. A ja zrobiłem całe przedstawienie przed całą szkołą, na stadionie. Oczywiście musiałem zostać uznany za ofiarę ataku. Wymyśliłem nawet własne przezwiska, takie jak Dziwak. Tak się jednak nie stało. Katarzyna uśmiechnęła się. Nie wiem, czy nauczyciel rozmawiał z moimi kolegami z klasy, czy po prostu miałam szczęście do przyjaciół, ale nikt mnie nie skrzywdził. Zadawali pytania, pomagali, wspierali. Oczywiście przylgnęło do mnie kilka przezwisk, ale nikt nie próbował mnie obrazić na poważnie. Na przykład czasami nazywali mnie Emily Rose. Mówili, że drgałam i straszyłam wszystkich, tak jak bohaterka filmu, kiedy egzorcysta próbował wyrzucić z niej demony. W liceum, kiedy omawialiśmy książkę Idiota Dostojewskiego, zaczęli nazywać mnie księżniczką. Okazało się, że książę też miał epilepsję. Jednak moi koledzy z klasy nigdy nie próbowali mnie poważnie obrazić i nigdy mnie nie obrazili. Czy nadal miałaś ataki? Zapytał Fabian. Katarzyna przytaknęła. Tak, ale rzadko. Szybko zdałam sobie sprawę, że ataki zdarzały się, gdy byłam bardzo niespokojna. To było raz lub dwa razy w roku, nie więcej.
Zawsze czułam, że atak nadchodzi, jak fala pełzająca w górę, grożąca przejęciem mojej świadomości. Wstydziłem się i próbowałem ukryć w tych momentach. Chowałam się w toalecie, w szatni, a w domu zamykałam się w pokoju. Mimo wsparcia byłam bardzo zakompleksiona. Katarzyna zacisnęła usta, zmarszczyła czoło. Moje ataki nie były tak straszne, jak pokazują na filmach. Nie było piany na ustach ani nic takiego. Po prostu straciłam przytomność na jakieś dziesięć minut lub dłużej, czasami wpadając w konwulsje. Myślałam, że sobie z tym poradzę, ale z wiekiem było coraz gorzej. Katarzyna uśmiechnęła się smutno do swoich myśli i wyznała. Wiesz, bałam się wyśmiania przez dzieci, a ostatecznie okazało się to dużo gorsze niż reakcja dorosłych. Mimo pism tego samego Dostojewskiego, w naszym kraju mało kto rozumie, czym jest ta bestia, epilepsja. Nawet ty jesteś teraz zrelaksowany, nie zdając sobie sprawy, z czym masz do czynienia. Bałbyś się onkologii, ale padaczki nie. Po prostu nigdy nie widziałeś, żebym miał atak. Inni ludzie mieli. I wiesz, co robili? Nic. Katarzyna prychnęła gorzko, pospiesznie kontynuując. Potrafiłam zastygnąć w miejscu, zawisnąć jak stary komputer, a nawet rzucić się z pazurami na przechodnia. Moje spojrzenie stawało się puste, bez wyrazu, czasem przerażone. Moja świadomość pozostaje ze mną, rozumiem wszystko, ale nie mogę nic z tym zrobić. To było tak, jakby mój mózg się wyłączał i tracił kontrolę nad ciałem. W takich momentach ludzie przechodzili obok, patrząc na mnie jak na wariata. Myśleli, że mam problem z głową albo jestem pod wpływem narkotyków. Kilka razy upadłem na ulicy, ale na palcach jednej ręki mogę policzyć ludzi, którzy pospieszyli mi z pomocą. Nawet jeśli byłem dobrze ubrany i nie śmierdziałem alkoholem, to i tak nie chcieli mi pomóc. Czego tu szukać przykładów? Miałem babcię, która zmarła siedem lat temu. Wiesz, nie płakałam na jej pogrzebie, bo się jej bałam za życia. Katarzyna potrząsnęła głową z przygnębieniem i wyślizgując się z objęć narzeczonego, potarła zziębnięte dłonie. Od dawna nie pamiętała wszystkich złych rzeczy, które przytrafiły jej się przez lata życia z chorobą. Teraz twarz Ireny, która była jej babcią ze strony matki, pojawiła się przed nią ponownie. Babcia Irena była osobą religijną. W każdą niedzielę była w kościele. Trudno było przebywać w jej mieszkaniu, bo z każdego kąta spoglądali na ciebie święci. Mama mówiła, że babcia stała się bardzo religijna po śmierci dziadka, który miał wylew. Prawdopodobnie naprawdę chciała iść do nieba i tak dalej. Jednak jej wiara we Wszechmogącego przypominała bardziej fanatyzm uczennicy od jej ulubionej piosenkarki.
Mnie też próbowała to wpoić od dzieciństwa. Czytała Biblię zamiast bajek. Jak tylko rodzice zostawili mnie u babci, zaczęło się. Pobudka, modlitwa, jedzenie, modlitwa, kładzenie się spać, modlitwa. Zresztą do czego zmierzam? Pewnego razu po weekendowym pobycie u babci zostałem zmuszony do pójścia z nią do kościoła. Zachorowałem, miałem atak i nie mogłem uciec. Co się wtedy zaczęło, to byś wiedział. Jeśli moi koledzy z klasy żartowali na temat wezwania egzorcysty, moja babcia była wojownicza i zamierzała uratować moją grzeszną duszę, uzbrojona w kadzielnicę, wodę święconą i modlitwę. W każdym razie, jak się domyślasz, nigdy nie dogadywałem się dobrze z babcią. Nie zdawała sobie sprawy, że mój stan był neurologiczny, a nie karą niebios. Krzyczała na moich rodziców, że to wszystko od złego i że zostałam poczęta przed ślubem, więc jestem ułomna. Wspomnienie krzyków babci sprawiło, że wnętrze Katarzyny zwinęło się w supeł w żołądku. Zrozumiała, że nie może potępiać osoby, której już nie ma na ziemi. Jednak wspomnienie przeszłości wciąż było dla Katarzyny obrzydliwe. Tak mi przykro, że przeszłaś przez coś takiego. Fabian powiedział łagodnie. Ale tak między nami to nic nie zmieni. Martwisz się na darmo, Katarzyno. Próbował ponownie przytulić dziewczynę, ale blondynka wstała i podeszła do okna. Katarzyna wyjrzała na podwórko, gdzie życie wrzało. Lato było w pełni, a wraz z nim wakacje. Spalone słońcem dzieci kręciły się na karuzeli, zjeżdżały ze zjeżdżalni, bawiły się w nadrabianie zaległości. Dziewczynki pieczołowicie rysowały kwadraty do G R I w klasykę. Katarzynie zadrżały usta, objęła się ramionami i odwróciła do Fabiana. W jej oczach pojawiły się łzy. Wiesz, że nie mogę robić wielu rzeczy? Nie mogę na przykład prowadzić samochodu. Nie mogę się kąpać, nie mogę pływać sama, nie mogę zanurzać się w wodzie. Nie wolno mi pracować z wieloma rzeczami. Uczę się na tłumacza, żeby móc pracować w domu. Z ekscytacją Katarzyna gawędziła i zaczęła połykać końcówki w słowach. Ale najważniejsze, pamiętasz, jak mówiłaś, że marzysz o dużej rodzinie? Obawiam się, że nie mogę ci tego dać. Po tym, jak poprosiłeś mnie o rękę, rozmawiałam z lekarzem. Moje leki nie są kompatybilne z ciążą, a z tą diagnozą powiedziano mi, że najlepiej nie mieć dzieci. Fabian zastanowił się nad tym, co usłyszał. Niepewnie skinął głową. Dobrze. Zgodził się. Przedyskutujemy to. Znajdziemy dobrych lekarzy, posłuchamy, co mają do powiedzenia. Może zmienimy leki. Jeśli to nie zadziała, adoptujemy. Skorzystamy z usług surogatki. W dzisiejszym świecie jest zbyt wiele opcji, Katarzyno. Za wcześnie, żeby się poddawać. Kocham cię, a ty kochasz mnie. Przejdziemy przez resztę.
On również wstał z sofy i podszedł do panny młodej. Fabian przyciągnął dziewczynę do siebie, kruchą i delikatną jak letni pąk fiołka. Pocałował jej blond czuprynę, wdychając delikatny zapach perfum. Wszystko będzie dobrze. Obiecał jej to szczerze. Katarzyna rozpłynęła się w ramionach kochanka, znów czując, jak spokojnie czuje się przy Fabianie. Był jej opoką. A teraz, gdy wszystkie karty zostały odkryte, miała nadzieję, że jego słowa okażą się prawdą. Katarzyna nie miała pojęcia, co wydarzy się w dniu ślubu. Czy Katarzyna była zdenerwowana, stojąc przed urzędnikiem stanu cywilnego w jasnej sali Urzędu Stanu Cywilnego? Jak najbardziej. Czy martwiła się i wątpiła w swoją decyzję, gdy usłyszała upragnione pytanie i odpowiedziała tak? Oczywiście. Ręce panny młodej trzęsły się, gdy Fabian wkładał obrączkę na jej smukły palec. Przez całą noc panna młoda nie mogła przetrzeć oczu, myśląc o wszystkich rzeczach, które mogą pójść nie tak. I czy powinna skazywać Fabiana na takie małżeństwo? Jednak wszystkie te ekscytujące chwile, które sprawiały, że jej serce trzepotało, nie zostały przyćmione przez dolegliwość. Ceremonia przebiegła pięknie. Katarzyna wyglądała cudownie w bujnej sukni z gorsetem, niczym księżniczka z bajki. Fabian nie mógł oderwać wzroku od panny młodej, a potem żony. Nieustannie szeptał jej komplementy i słowa miłości, trzymał za rękę, całował opuszki palców. Katarzyna była szczęśliwa, ale po białej smudze przyszła czarna. Choroba okazała się bardziej podstępna niż dziewczyna przypuszczała. Pozwoliła jej się zrelaksować, cieszyć wakacjami i własnym małym zwycięstwem. Potem zakradła się i wbiła jej nóż w plecy. Katarzyna siedziała przy weselnym stole i popijała szampana, pozwalając sobie na taki psikus. Jej policzki płonęły rumieńcem po kolejnym pocałunku z mężem sprowokowanym okrzykami. Gorzko! Moje usta są już spuchnięte, szepnęła żona mężowi do ucha, śmiejąc się. Ciocia Irena nadal nie chce się uspokoić. Powinna albo przestać pić, albo dosypywać cukru do jedzenia, bo wszystko jest gorzkie. Fabian mrugnął porozumiewawczo do żony. Nic, nic, przyzwyczajaj się. Katarzyna prychnęła, znów się zaróżawiając. Wtedy usłyszała głos gospodarza. Zwrócił na siebie uwagę gości, by zapowiedzieć pierwszy taniec nowożeńców. Fabian wstał i szarmancko podał rękę żonie. Poprowadził żonę na środek sali, a młoda para wpatrywała się w siebie. Zaczęły rozbrzmiewać pierwsze dźwięki znajomej melodii. W piersi dziewczyny pojawiło się uczucie podniecenia. I wtedy uśmiech zaczął znikać z twarzy Katarzyny, a jej palce drżały.
Nie zdawała sobie sprawy, co się stało. Dlaczego akurat teraz? Przecież mieli próbę tańca, ale złe samopoczucie ściskało ją już za gardło. Zbyt późno Katarzyna zdała sobie sprawę, że się rozluźniła. Złamała wszystkie tabu, które nie pozwalały jej na ataki. Brak snu, szampan, stres. Oto trzej jeźdźcy jej osobistej apokalipsy. Na posypanie głowy popiołem było już jednak za późno. Pierwszą reakcją Katarzyny była ucieczka w siną dal lub przynajmniej ostrzeżenie Fabiana. Zdrętwiała jednak, patrząc bezradnie w zaskoczoną twarz małżonka. Ogarnęła ją panika. Ciało dziewczyny zesztywniało, jakby od środka pokryło się lodem. Z każdą chwilą coraz bardziej bała się tego, co nieuchronnie miało nastąpić. Goście sapnęli i ktoś krzyknął, gdy panna młoda upadła na podłogę i zaczęła się miotać. Jej ręce i nogi uderzały o podłogę. Jej piękny pantofelek odpadł. Gorset utrudniał jej i tak już ciężki oddech. Katarzyna straciła przytomność, więc kiedy się ocknęła, nie wiedziała, ile czasu minęło. Ale po wyrazie twarzy kochanka zrozumiała, że to wystarczyło, by przestraszyć go na śmierć. Panna młoda zdała sobie sprawę, że jej gorset jest luźny. Przestronna sala restauracyjna zmieniła się w pokój D L A personelu z oknem otwartym, aby wpuścić powietrze. Jej małżonek zaniósł ją z dala od wścibskich oczu. Wszystko w porządku? Fabian odetchnął, zauważając, że Katarzyna odzyskała przytomność. Zadzwoniłem po lekarza. Nie przychodziłaś, a z nosa leciała ci krew. Rodzice mówili, że nigdy wcześniej się to nie zdarzyło, więc się przestraszyłem. Karetka już jedzie. Katarzynę ogarnął wstyd. Wiedziała, że nie powinna się wstydzić swojego stanu, ale nie mogła nic na to poradzić. Odwróciła wzrok i poczuła, jak ciepło uderza jej w twarz. Katarzyna wyobraziła sobie, co zobaczył jej mąż. Po takim widoku nie można było dojść do siebie, nie można było o nim zapomnieć. Jak mógł ją pocałować po czymś takim? Wtedy usłyszała krzyki z korytarza. Rozpoznała głos Marii i Radosława, rodziców pana młodego. Kłócili się ostro z jej własnymi rodzicami. Daliście nam wariatkę, krzyczała Maria. Gdybyśmy wiedzieli, że Katarzyna jest taka, nigdy nie dalibyśmy jej naszego syna. A jeśli to zaraźliwe, co to za wariatka? Karol stanął w obronie córki. Padaczka nie jest chorobą psychiczną i nie jest zaraźliwa. Co to za ignorancja? Nie obchodzi mnie to. Maria była wściekła.
Nie chcę mieć synowej z odchyleniami od normy. Co to za rodzina? Nie, o jakich wnukach możemy mówić przy takiej dziedziczności? Padaczka Katarzyny nie jest dziedziczna. Karol był wściekły. Naprawdę? W porządku, niech tak będzie. Maria była wściekła. A jeśli trzyma dziecko w ramionach, ale ma atak? To co? Odpowiedz mi. Trzeba było nas chociaż uprzedzić. Radosław poparł żonę. Fabian jest naszym jedynym synem i spadkobiercą. Rozumiem wasze motywy. Chciałeś wślizgnąć córkę, a potem po rozwodzie wziąć połowę majątku? Mówiłam Fabianowi, że potrzebujemy intercyzy, ale on, zakochany głupiec, nie chciał mnie słuchać. Tylko że myliłeś się, myśląc, że można tak schować kota w worku. Tak się nie stanie. Nasza rodzina potrzebuje odpowiedniej kontynuacji, dlatego od razu złożymy pozew o rozwód. Zapewniam, że zatrudnię najlepszych prawników i nie zostawię ci ani grosza. Udław się swoimi pieniędzmi, krzyknął Karol. Zatrzymaj je i kup wartości moralne, idioto. Karol, nie, błagała Beata. Widząc, że Katarzyna blednie, Fabian wstał stanowczo i ruszył w stronę drzwi. Otworzył je, łapiąc nowych krewnych. Stanęli naprzeciwko siebie niczym Montague i Capuleti, z tą różnicą, że nie byli uzbrojeni w miecze. Beata trzymała męża, który zarumieniony gotów był rzucić się swatce do gardła. Przestań! Krzyknął Fabian, spoglądając surowo na rodziców. Widząc przytomną córkę, Beata i Karol rzucili się do niej. Do pokoju weszła też Maria, a za nią jej mąż. Kobieta spojrzała na Katarzynę niezadowolonym wzrokiem. Nie zdążyła jednak nic zarzucić Katarzynie. Dziewczyna pierwsza zaczęła rozmowę. Nie martw się o wnuki, Mario. Mnie w ogóle nie wolno mieć dzieci, oświadczyła, czując irytację. Poza tym nie bój się, moja choroba nie jest zaraźliwa. Wiesz, w średniowieczu ludzie też uważali, że epilepsją można zarazić się przez oddychanie. To zabawne, ale nie spodziewałam się, że we współczesnym świecie można spotkać tak głupich ludzi. Katarzyna wiedziała, że nie powinna mówić takich rzeczy teściowej, ale czuła się strasznie zmęczona i rozżalona. Miała dość babci, która była pewna, że jej wnuczka jest opętana. Miała dość poczucia winy przed innymi, że źle się czuje sama ze sobą. Maria cofnęła się o krok. Nie spodziewała się takiego ataku, więc była zdezorientowana. Po chwili jednak skrzyżowała ręce na piersi i spojrzała na syna. Fabian, powiedz jej, wykrzyknęła Maria, wskazując palcem na Katarzynę. Powiedz jej, co myślisz i wynośmy się stąd. Co za wstyd! Nigdy nie pozbędziemy się tego wstydu.
Fabian spojrzał na matkę, a potem na żonę. W porządku, mamo, cokolwiek powiesz. Przytaknął. Następnie podszedł do Katarzyny, przykucnął i ujął jej dłonie tak, jak robił to zazwyczaj. Fabian spojrzał w oczy dziewczyny, które błyszczały od powstrzymywanych łez. Wybacz mi, Katarzyno, wyszeptał znienacka. Maria sapnęła. Katarzyna spojrzała na męża ze zdziwieniem. Nawet nie otarła łzy, która spłynęła jej po policzku. Fabian wyciągnął rękę i złapał krople. Przepraszam, zbyt lekko potraktowałem twoją historię i stan. Kiedy zachorowałaś, byłem zdezorientowany. Nie wiedziałem, co robić, chociaż czytałem o pierwszej pomocy. Potrząsnął głową przygnębiony. Gdyby nie twój tata, siedziałbym jak posąg. Bezużyteczny dla ciebie. Wstydzę się tego. Jeśli zdarzy się to następnym razem, nie będę takim palantem. Obiecuję, że ci pomogę. Fabian, krzyczała Maria, ale syn jej nie słyszał. Powiedz, Katarzyno, zaufasz mi? Pójdziesz ze mną ramię w ramię i pójdziesz dalej? Katarzyna skinęła głową, a potem przez ścisk w gardle odetchnęła. Tak, powiedziała Fabianowi tak po raz drugi tego dnia. Tylko teraz już się nie wahała. Dwa lata po ślubie parze urodziła się córka, Lidia. Wbrew przewidywaniom lekarzy, Katarzynie udało się zmienić leki i urodzić zdrowe dziecko. Narodziny wnuczki sprawiły, że rodzice Fabiana przeszli od złości do litości. Poprosili nawet synową o przebaczenie. Wkrótce obie rodziny znów były w stanie się dogadać, a nawet spotkać się przy świątecznym stole. Fabian pracował w firmie ojca, a Katarzyna została tłumaczką. W ich domu zawsze panowała harmonia i przytulność. Po kolejnych pięciu latach Katarzyna i Fabian adoptowali chłopca, Ludwika, więc ich rodzina się powiększyła. Z czasem choroba opuściła Katarzynę. Ataki stały się wspomnieniem. Lekarze przysięgali, że to zasługa ich leczenia. Katarzyna wiedziała jednak, że głównym lekarstwem jest opieka nad Fabianem i jej dziećmi. Miłość przecież czyni cuda.